Profesjonalny wizerunek regionu to projekt realizowany przez Fundację Puławskie Centrum Przedsiębiorczości. Nazwa tego projektu nie jest przypadkowa. Więcej wykwalifikowanych pracowników to lepszy wizerunek regionu. Znalazły się w nim dwa pakiety szkoleń skierowanych do mikroprzedsiębiorców z terenu województwa lubelskiego.
Pierwszy pakiet szkoleń dotyczy szkoleń dla branży informatycznej i to jest, są szkolenia biznes w internecie oraz E C D L. Natomiast w drugim pakiecie skierowanym dla branży turystycznej jest to szkolenie barman-kelner i specjalista do spraw turystyki.
Od czasu, gdy ruszyły darmowe szkolenia finansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego, ten wizerunek lubelskiego sukcesywnie się zmienia.
Pamiętajmy, że mamy bardzo dużo mądrych, wykwalifikowanych studentów, którzy ukończyli uczelnie wyższe, którzy są głodni sukcesu. I niewątpliwie, jeśli uda nam się jeszcze ściągnąć zewnętrzny kapitał i do tego wzmocnimy te przedsiębiorstwa, które dzisiaj tutaj uczestniczą, to możemy w przyszłości mówić, że my, Lubelszczyzna, osiągnęliśmy sukces.
Europejski Fundusz Społeczny to między innymi możliwość podniesienia kwalifikacji i nabycia nowych umiejętności.
Projekty dofinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem i są one potrzebne zarówno kadrze zarządzającej, jak i pracownikom mikroprzedsiębiorstw.
W projekcie Profesjonalny Wizerunek Regionu bierze udział między innymi pani Katarzyna z firmy zajmującej się ochroną.
Wzięłam udział w tym projekcie przede wszystkim po to, aby podnieść swoje kwalifikacje i pomóc, że tak powiem, zdobyć pracę dzięki temu projektowi innym ludziom. To jest już drugi projekt, w którym biorę udział. Po pierwszym jestem bardzo zadowolona. Ten również przebiega pomyślnie.
Kiedyś darmowe szkolenia finansowane przez pieniądze z Unii Europejskiej być może się skończą. Wiele osób zdaje sobie z tego sprawę i coraz łatwiej fundacjom zakończyć rekrutację na takie projekty jak ten.
Zainteresowanie projektem jest tak duże, że mamy już kolejnych dziesięć zgłoszeń w mieście Biłgoraj, osób, które są zainteresowane udziałem w tego typu projekcie. Jednak musimy poczekać na zgodę Urzędu Marszałkowskiego, aby móc zwiększyć ilość osób przeszkolonych z branży turystycznej w ramach tego projektu.
Udział w takim szkoleniu to dużo więcej niż sucha wiedza dostępna w książkach czy internecie.
Jest bardzo rozszerzony program, ponieważ wykładowcy oprócz tego, co mamy w zakresie szkolenia, potrafią dostosować jeszcze dany wykład do naszych potrzeb. Czyli jeśli ja mam problem w pracy z daną rzeczą, ze zrobieniem, przychodzę tutaj i zostaje nam wolny czas. I pan Tomasz w tym przypadku no, pomaga nam.
Projekt Profesjonalny Wizerunek Regionu został dofinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego kwotą ponad siedmiuset tysięcy złotych.